Konto, na którym miałem ósemkę, tak to już bym miał dychę, kur... wie. A mój tata ma za to pięć dych, to wiesz, w- wejdę na konto mojego taty i tak o was nie, nie ma.
Nie, w C S a wolę.
Wejdę nawet na swoje konto, z trzech porobię, więc wiecie, no.
Bardziej. Ja C S a wolę już bardziej. Bym był, byłbym za.
No dawajcie, wielki turniej w Heroesy trzecie.
Nie, C S, C S a.
Nie, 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 Heroesy trzecie. Bo Warface'a to ty Fiflak nas tako będziesz robił, bo ty to jesteś kurde nałogowcem War- Warface'a.
Nie, nie, nie. No, o, Warface, to tak, popieram.
Nie, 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 nie.
Tak. <laughs>
Wielki turniej w Heroesy trzecie. Crusher się zgadza, ja się zgadzam.
A ja nie wiem. Tak se. Tak ja popieram kompanię trochę, ale to nie wiem. Nie wiem, czy bardzo, panie.
Za dwóch.